Kononowiczu, jak to się mówi, pragnęli upiec swoje półgęski ideowe, promować swoje wartości, a czasami antywartości, a bardzo często no nie tylko, ale bardzo często o to chodziło, a również zdezawuować działalność Podlasia XXI wieku, bo były to osoby inspirowane i prowadzone przez chytre i złośliwe antypolskie służby.
Zarobić. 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 Zarobić pieniądze. Tylko o to chodzi. Tamtym tylko o to chodzi. No i o sławę. Tak. Sława, pieniądze.
I teraz widzi pan, pana pytanie to nie jest właściwie pytanie, tylko trochę oskarżenie. Pan oskarża najwartość...
To nie jest oskarżenie, bo ja nie rozumiem, jak można to oceniać pozytywnie po prostu.
Bo pan nie rozumie.
Proszę pana, no pan nie rozumie, na czym polega fenomen no, osoby charyzmatycznej.
No.
No właśnie na tym polega, że pan dzisiaj o nim rozmawia, a nie on o panu. Na tym to polega.
To nie jest odpowiedź na moje pytanie wciąż, ponieważ nie,
To jest odpowiedź na pana pytanie. Ja panu chcę wyczerpująco odpowiedzieć. Chcę panu odpowiedzieć, że pan Rafał Kosno, którego pan zaliczył do ubeków i łajdaków otaczających Krzysztofa Kononowicza, de expressis verbis dał pan do zrozumienia.
dziękuję, ale jak gdyby to trochę... Nie powiedziałem nic takiego. Nie, proszę pana, ja nie powiedziałem nic takiego.
Ale ja to wyłuskałem natychmiast i stanąłem w obronie, proszę pana, w komitywie to był Hans Kloss i Brunner.
Nie, powiedziałem, że jest w komitywie z tymi ludźmi. Ale proszę mi nie wmawiać czegoś, czego nie powiedziałem.
Oni byli w komitywie.
Pana, ale no tak, to, no to nie jest do końca poważny sposób rozmowy, bo ja nie powiedziałem nic takiego.
No, to ja informuję pana grzecznie, proszę pana, ja informuję pana grzecznie, że wśród osób otaczających i przewijających się wokół celebryty, trzeba pamiętać, to był celebryta, to była osoba, no dobrze, no ale pan oskarża naszego człowieka, zmieszał go pan, a ja panu tłumaczę, że tam się toczyła gra operacyjna, licząca na rzeczywiście zdezawuowanie i wykrzywienie Krzysztofa Kononowicza.
Proszę pana, ja to doskonale rozumiem. Nie oskarżam.
Tam byli ludzie inspirowani